Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałbym omówić update numer 32, który miał miejsce dzisiaj. Pokrótce wam tu opowiem co i jak, mniej więcej. Oczywiście wszystkiego wam nie powiem, bo nie jestem w stanie, nie znam tak dobrze angielskiego, ale coś tam wydukam. Także dodali zwiększony drop ładunków wybuchowych, odporność konstrukcji. To chyba było opisane w ostatnim patchu, coś tam wspominali. I tutaj jeszcze dodali zmiany natury programistycznej. Tu jest niżej podany przykład. Logiki broni krótkiego zasięgu, coś takiego tutaj wyczytałem. Tutaj mamy stroje, które naprawdę są zajebiste i teraz przejedziemy sobie i zobaczymy wszystkie stroje, jakie chcą właśnie dodać. Najbardziej przekonujące stroje dla mnie to ten, no taki średni, ale mógłby być, nawet spoko. I oczywiście ten oczojebny, ten strój i ten, taki military trochę, fajny, podoba mi się. Ta kość tak średnio mi się podoba, jakby było bardziej, no lepiej ułożone, coś nie wiem, z lepszych kości, a tu jakieś takie kurwa malutkie, co to ma być, ktoś się zesrał na to, what the fuck. I te hełmy naprawdę są super. Ten hełm bym wziął, ten wygląda jak z filmu Marsjanin, tak mi się wydaje, ten hełm. Tu najbardziej mnie przekonują te dwa hełmy właśnie. Te dwa hełmy są spoko, na serio. I dodali infrastrukturę w mieście, no, czyli krótko mówiąc drzewa, fontanny, różnego rodzaju tam electric boxy, skrzynki na listy, przystanki, ławki. Dodali jeszcze tu rusztowania. O, tu widzimy jakiś electric box, tu jakieś murki właśnie tutaj jak widzimy. No i to wszystko w tym patchu. Jeżeli ktoś wie coś więcej, wyczytał coś więcej, to zapraszam do komentowania pod filmikiem. Piszcie i mówcie, co wyczytaliście więcej. Będę czytał i odpowiadał na każdy komentarz. To w dzisiejszym odcinku wszystko. Cześć!